Witam Was bardzo serdecznie już w drugim odcinku mojego podcastu na kanale Watch Zone, <clears throat> roboczo nazwanym oczywiście Popcastem. Dzisiaj przychodzę do Was, porozmawiamy zresztą o paru tematach, które są na czasie w, w, ogólnie w świecie kina i w świecie popkultury, ale jeśli jeszcze przed tym jeszcze chciałbym Cię zachęcić do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę pod tym filmikiem oraz zachęcam Cię również do skorzystania z sekcji komentarzy w celu wymienienia swoich e, poglądów, swoich mm, spostrzeżeń. Za każdą łapkę w górę i subskrypcję z góry dziękuję, bo coraz bardziej mnie to motywuje do działania. Mm. Wracając może do dzisiejszego tematu. Mm. No jak sami wiecie dobrze, pandemia, jakby to ująć, spowalnia mm, produkcję większości, opóźnia większość produkcji, produkcję większości filmów, ale także seriali, a nawet przez to są przekładane premiery lub mm, do czego później dojdziemy, są one rzucane filmy, są właśnie rzucane na streaming, ale do, właśnie do tego zahaczymy o to zaraz. Myślę, że najbardziej właśnie przez koronawirusa obrywają duże wytwórnie, takie jak Universal, no między innymi Universal, Disney, także między innymi no bardzo obrywa, chociaż Disney już jest w dosyć ciężkiej sytuacji, a i też również obrywa taka wielka franczyza jak Marvel. Przez to głównie muszą być przesuwane premiery i każda następna produkcja przesuwana jest do przodu, opóźniane są produkcje następnych treści, co zawęża jakby kalendarz każdej produkcji i co może w pewnym momencie doprowadzić do przesytu, że po prostu będzie za dużo tych treści, żeby każdy przysłowiowy zjadacz chleba mógł je pochłaniać. Będzie po prostu ich mm, kalendarz będzie w następnych latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym bądź dwa tysiące dwudziestym drugim zbyt bardzo zapchany, żeby każdy mógł mm, żeby każdy mógł śledzić na bieżąco każdy wypuszczany film. Chociaż może w przypadku Marvela nie dojdzie do tego, bo jednak Marvel ma już wyrobioną jakby swoją markę i swoją renomę, że jeśli, że jak przeciętny widz patrzy, że jest to film Marvela, to jest on przynajmniej na przyzwoitym poziomie, bądź nawet bardzo dobrym. Myślę, że też mm, Jeśli się nic oczywiście nie zmieni, choć myślę, w mojej skromnej opinii myślę, że Czarna Wdowa nie wyjdzie na początku listopada, głównie patrząc na to, że mm, głównie patrząc na to, że w dużej mierze liczą się, liczy się też amerykański rynek, a w tym momencie sytuacja w Stanach jest katastrofalna i na pewno premiera nie pójdzie, nie przejdzie bez Stanów, głównie bez Kalifornii i tak dalej. Mm. Chociaż myślę, że ludzie, jeśli już dojdzie do tej premiery, to ludzie będą już po prostu tak wygłodniali e, blok, jakikolwiek blockbusterów, że nawet pójdą na tą Czarną Wdowę, która według mnie zapowiada się nieciekawy, w sensie sam jakby koncept tego filmu już mnie nie zachęca do tego. Bardziej czekam, bardziej czekam, ciekawy mnie film jak będzie Eternals, zresztą Doctor Strange również ciekawi mnie, co się, po prostu co się będzie działo w dalszej, e, w późniejszym czasie, w dalszej fabułe, nie fabule, tylko w dalszych fazach, jak to, do czego to, to będzie doprowadzać. Mm, też sam jakby to powiedzieć koncept tego filmu, bo jednak mm, nie wiem jak wy, ale ja bardziej ciekawe mnie filmy Marvela typu nie bardziej fantastyczne, bardziej sci-fi niż takie właśnie, na które zapowiada się Czarna Wdowa, czyli takie przyziemne. Chociaż wyjątkiem jest według mnie mm, Kapitan Ameryka, kap- bracia Russo zrobili tam fantastyczną robotę, ale przykład też fantastycznych filmów y, bardziej, jakby to powiedzieć, kosmicznych, no Strażni według mnie genialni, fantastyczni Strażnicy Galaktyki, no już może taki średni Thor, ale za to z fantastycznym Thorem Ragnarokiem. Mm, no Taika Waititi postar- <laughs> bardzo dobrze wyreżyserował ten film. Mm, wracając, mm, myślę, że nawet taka Czarna Wdowa bardzo, bardzo czekają na to ludzie, lecz mnie to tak właśnie nie, nie czekam na ten film z jakby powiedzieć zaciekawieniem, że, ale no wiadomo, każdy pójdzie na niego, bo każdy będzie, oczek- będzie oczekiwał właśnie nowych treści, nowych blockbusterów. Zobaczymy, jak to wyniknie. Moją opinię już znacie. I to, o czym chciałbym nawiązać jeszcze, to, do czego wcześniej mówiłem. Jak sami wcześniej słyszeliście, nawiązywałem do filmów, które zostają wypuszczane na streaming, bo wiadomo, te kina w Ameryce, głównie w Kalifornii i w większości Stanów są zamknięte ze względu no oczywiście na panującą pandemię.
Więc ostatnim takim dużym newsem, przynajmniej dla Disneya, jest to, że Mulan wyjdzie w większości krajów na Disney plus. Jest to dla mnie dosyć dziwna sytuacja, ponieważ żeby oglądać Mulan nie wystarczy, nie będzie wystarczać sama subskrypcja, tylko będziesz musiał mieć i subskrypcję, i zapłacić trzydzieści dolarów, co jest, mi się wydaje, bardzo dużo, jak nawet na warunki amerykańskie. Nie do końca wiem, ile, nie do końca orientuję się, ile kosztują bilety kinowe w Ameryce, ale myślę, że na jakieś promocje i tak dalej będzie to bardzo tanio, więc mm, też myślę, że to nie jest mm, film, na który też każdy czeka, właśnie typu jak na Czarną Wdowę, kolejne produkcje od Marvela, mm, Tenet, <laughs> New już tak <laughs> memicznych New Muta- Nowych Mutantów. Mm, więc to mnie bardziej dziwi, taka polityka Disneya. Chociaż nie jest to ani według mnie zła decyzja, ani dobra decyzja. Mm. Po prostu Disney musi, Disney muszą, musi być przepływność na platformie Disney Plus, bo bez nowych treści ta platforma będzie cały czas tracić w porównaniu do właśnie takiego Netflixa, no głównie do Netflixa, to jest właśnie, bo Disney Plus planowo miał być właśnie konkurentem dla Netflixa. No jednak po najlepszym starcie H B O Max ja bym nie przytaczał tutaj H B O Max, które jednak traci prawa do większości swojej, większości właśnie takich mm, prosto to nazywając fajnych treści. Mm. I już chyba w momencie przynajmniej nagrywania tego podcastu jeszcze chyba nie wyszedł nowy zwiastun Mulan, ale podobno właśnie ma, z tego co słyszałem i z tego co widziałem, ma wyjść jeszcze kolejny zwiastun Mulan. Mm. Jeszcze nawiązując do właśnie Mulan, otoczka, która stworzyła się wokół tego filmu, przez to, że właśnie nie będzie, nie będzie on w żaden sposób nawiązywał do animacji, nie będzie oczywiście tego <laughs> śpiewającego smoka, nie będzie to musical, nie będzie to ogólnie animacja taka przy, przyjazna w odbiorze, będzie to mm, będzie to bardziej, jak to reżyserka sama mówiła zresztą, film batalistyczny, który będzie bardziej, um, będzie bardziej przykładał się do elementów właśnie walk w samym filmie. Też zresztą kontrowersje, które obracają się cały czas wokół głównej odtwórczyni roli Mulan, nie napawają optymizmem, ale myślę, że Nie będzie to jakiś wielki fuck up, ale też myślę, że nikt nie czekał na ten film. Myślę, że nikt nie czekał na reboot mm, właśnie tego konkretnego filmu. Bardziej ja bym się tu skłaniał w stronę rebootu pod względem innych, starszych, mniej, docen- mniej kultowych, ale też również fantastycznych dzieł Disneya typu właśnie Księga Dżungli, ale to nie, to nie musiałoby być... Mm, chociaż nie, nie, nie. Księga Dżungli już dostała reboot, ale właśnie. I to zresztą jeszcze nawet nie oglądałem, więc przepraszam tutaj za mój błąd, ale mm, ja bym tu poszedł w stronę innych, mniej kultowych właśnie animacji i próbował wokół nich próbować zrobić rebooty. Ale niestety Disney ma taką politykę. Muszą skądś czerpać właśnie muszą skądś czerpać właśnie same treści. No i niestety później wychodzą takie rzeczy, ale ja jestem w miarę pozytywnie nastawiony co do tego filmu. Może zbyt, zbyt dużym właśnie entuzjazmem. Trailery wyglądają bardzo przyjemnie. Okaże się w, najprawdopodobniej niedługo w kinach, bo mm, yy, muszę, nie do końca się orientuję kiedy, bo w Polsce będzie dostępna w kinach, bo wiadomo, w Polsce e, nie ma <laughs> jeszcze Disney Plus. Mm, będzie to już, wam powiem, czwar... jedenastego września jest planowana premiera w Polsce. Mhm. Czyli no, poczekam, ja bym poczekał z osądem jeszcze na ten moment dwa tygodnie. Zobaczymy. Na razie zapowiada się w miarę przyzwoity film. I zresztą jak każdy film właśnie Disneya jest super wyreklamowany, super są te zwiastuny, więc ja poczekałbym jeszcze z osądem ostatecznym do samej premiery i seansu. Mm. No i, no i jeszcze um, w sieci chodzą plotki z e, portali branżowych, zresztą bardzo e, opublikują to ludzie, którzy jednak rzadko się mylą w, w tych sprawach, jeszcze wracając do samego Marvela, ale także zahaczając o Sony jednak, bo mowa teraz będzie o Spider-Manie. Mm, a tak właściwie o, w, o w tytule z kolejnego Spider-Mana trzy, w tym wypadku z Tomem Hollandem oczywiście w głównej roli. Mm. Będzie on najprawdopodobniej nawiązywał do poprzednich, nazwą oczywiście do poprzednich produkcji z Człowiekiem Pająkiem.
Pomiędzy tym, tymi tytułami, które są, jakby to powiedzieć, w obiegu jest między innymi Spider-Man Homeless, Home Run, Homesick. Odnosi się to w sumie do zakończenia poprzedniego, mm, poprzedniej części, czyli Far From Home, która, w której po prostu Peter, no, Spider-Man został, mm, jego, jego tożsamość została ujawniona całemu światu i teraz fabuła na raczej trzeciego filmu, czyli Homesick, <laughs> najprawdopodobniej Spider-Man Homesick, będzie polegała na tym, że będzie Peter będzie starał się uciekać przed, yy, przed tym, przed każdym w sumie człowiekiem, po tym jak właśnie Mysterio ujawnił jego tożsamość i przekabacił jakby ludzi mm, swoją jakby farsą, po widząc w ostatnich scenach właśnie filmu, że on, że to on jest odpowiedzialny właśnie za śmierć Mysterio. Mm. Najprawdopodobniej przekonamy się oficjalnie, to będzie gdzieś około początkiem następnego roku, końcówką tego, jaki będzie oficjalny tytuł. Na razie tytuł roboczy to jest Spider-Man trzy. Mm, a przynajmniej na ten moment. Nie wiadomo, czy się coś jeszcze zmieni. Premiera plan tego Spider-Mana trzy, powiedzmy, niby roboczym tytułem, planowana jest w okolicach grudnia, w okolicach grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, przynajmniej jeśli nic się nie zmieni. Myślę, że jeszcze może dojść do paru zmian, chociaż bardzo ciekawe, to też zależy właśnie od, głównie od kalendarza M C U, czy inne filmy właśnie typu Eternals, Shang-Chi będą przesuwane. Myślę, że jednak może się to jeszcze zmienić, aczkolwiek bardzo wyczekuję tego Spidermana, bo Tom Holland jest jednym właśnie takim prawdziwym Spider-Manem, który, z którym może się utożsamiać każdy młodszy widz M C U. Właśnie mogą w nim znaleźć takiego nastolatka, młodzie, młodzieżową postać, z którą mogą się utożsamić. I zresztą filmy z, mm, właśnie z Tomem Hollandem są znacznie lepsze niż, <laughs> w mojej opinii oczywiście, niż te z Andrew Garfieldem, czyli seria Amazing. Mm. Głównie z samą twórcą roli, chociaż tam um, podratowała to według mnie Emma Stone tę serię. Ale to można, bo o tym możemy porozmawiać o całej serii, o wszystkich filmach Spider-Man jeszcze w innym podcaście. E, zostawię to właśnie na jeszcze inny może odcinek.
Więc trzeba na takie jeszcze oficjalne, oficjalne informacje, chociaż mm, te portale The Direct głównie się nie myli w tych, rzadko się myliło w tych e, rzeczach właśnie. I no zobaczymy. Jeśli, na razie oficjalną premierę Spider-Man trzy ma siedemnastego, na, ustaloną na siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc nic tylko czekać. Z takich jeszcze mniejszych informacji w świecie kina, Tenet dostał kolejne plakaty. Tenet dostał kolejne plakaty i przynajmniej na ten moment ma ustaloną, znaczy ma ustaloną premierę kinową, przynajmniej też w Polsce, na dwudziestego szóstego sierpnia, w momencie nagrywania tego podcastu. Na pewno Tenet na pewno nie wyląduje na streaminga, ponieważ Christopher Nolan zbyt dużo wysilił się nad samą produkcją tego filmu, nad samą pracą przy tym filmie, żeby puścić to na streaming. Też jest to jeden właśnie z takich większych blockbusterów, który ludzie oczekują właśnie po czasie pandemii. Jednak same plakaty myślę, że nie pod większego hype'u, ale starają się go podtrzymywać właśnie. I też zobaczymy, jak z tą premierą będzie. Na razie właśnie w Polsce jest na, zapowiadana na dwudziestego szóstego. Um, Już zobaczę premierę amerykańską, bo czy premiera amerykańska jest w tym samym momencie. Um, Bo były też właśnie pogłoski, że Tenet ma wyjść w różnych właśnie odstępach czasowych, w sensie w Europie miał być wcześniej i bodajże w Chinach też miał być właśnie wcześniej. I był ten właśnie film przekładany, przekładany mm, cały czas w, już w milionach terminów praktycznie. Mm. To jest w sumie informacja dla mnie sprzed chwili, z, mm, z momencie oczywiście, w którym nagrywam ten podcast. I premiera jest również na świecie, jest dwudziestego szóstego sierpnia, więc jest to bardzo ciekawa rzecz, bo jest to na pewno będzie to je, na pewno jest to jeden z bardzo ciekawszych filmów, jakie będą miały, jeśli będą miały, oczywiście to jest to jeden z ciekawszych filmów, które mogłyby mieć premierę tego, tego roku. Jest to oczywiście film dosyć kultowego reżysera Christophera Nolana, twórcy Mrocznego Rycerza, również Incepcji, Dunkierki między innymi. Taki właśnie ja, z którego kojarzę filmów. No i na pewno każdy wyczekuje na ten film. I czy sprosta on właśnie oczekiwaniom szerszego odbiorcy. I jest to właśnie coś innego niż kolejny akcyjniak wydany przez Netflixa, czy typu właśnie Old Guard. Tylko będzie coś to raczej właśnie um, bardziej klasowego? Klasowego dla um, przeciętnego widza. Co na, coś, na co może się wybrać właśnie do kina i może to odczuć jako faktycznie coś, um, że idzie właśnie na klasowy właśnie film, klasowego reżysera, a nie na jakiś właśnie, a nie oglądnie um, pierwszego lepszego chłamu akcyjniaka z Netflixa. W sensie mo- będzie najprawdopodobniej, no na pewno będzie to wyższa jakość samego odbioru niż właśnie to, co przed chwilą wspominałem, kolejny jakiś ran- za grosze nagrany i wyprodukowany akcyjniak Netflixa. Więc mm, nic tylko czekać. Ja z, też również z niecierpliwością czekam na właśnie Tenet. Mm, mam nadzieję tylko właśnie, że nie przesuną kolejny raz premiery i nie będziemy musieli się po prostu mm, czekać na kolejne <laughs> plakaty, które no już to jest dosyć takie memiczne w mediach branżowych i na stronach, ale no cóż. Więc mm, to tyle w dzisiejszym, tyle na dzisiaj, tyle tematów przygotowałem. Mm, jeśli wam się oczywiście miło słuchało mnie, mi podobał ci się odcinek, jeśli możesz zarzucić również temat w komentarzu do następnego podcastu. Bardzo miło odpowiem na niego w następnych właśnie odcinkach. Na dzisiaj to tyle. Chciałbym się z wami pożegnać. Również chciałbym cię przed pożegnaniem zachęcić do subskrypcji oraz do zalajkowania tego filmiku, bo dzięki temu będę widział, że podoba wam się ta seria oraz będę mógł ją dla was kontynuować. Również bardzo to pomaga, motywuje właśnie w produkcji. Ale to już tyle na dzisiaj. Dziękuję ci bardzo serdecznie za wysłuchanie. Do następnego. Cześć.